Sezon spinningowy coraz bliżej, więc trzeba się zbroić. Ja sobie wymieniłem dzisiaj kołowrotek. Trzeba starą Excusimę wymienić. Ona już swoje przetyrała. Będzie to jako zapas gdzieś tam jeździć w samochodzie. Kupiłem kołowrotek Ryobi Excia Pro cztery tysiące. No, mistrzostwo świata, jeśli chodzi o wagę. Przy swojej wielkości cztery tysiące waży dwieście dziewiętnaście gram. Co ciekawe, on jeszcze w płytkiej szpuli występuje w wersji maczowej dla spławika. Mistrzostwo świata. Tutaj taki dziwny skrót, cokolwiek to znaczy, N C R T. Jest to po prostu skrót tego kompozytu, z którego jest wykonany i jest naprawdę mega lekki. I tutaj też mamy to oznaczenie, naprawdę no niesamowita waga. No fajnie jest po prostu zrobiony też ten kołowrotek. Posiada osiem, osiem łożysk kulkowych, jedno oporowe, zwija pięć do jednego. Tutaj naprawdę się sporo linek zmieści. W średnicy zero przecinek dwadzieścia osiem tutaj wejdzie nam blisko dwieście metrów, więc to jest mega pojemna szpula. Ciekawe jak w tej maczówce, ale no to już wiadomo, to już na spławik. Tutaj został wykonany kabłąk rurowy i poprawiona została ta rolka i kołowrotek się chwali tym, że idealnie nawija linki. Oczywiście wszystko sprawdzimy w praktyce. No niesamowita waga, mam nadzieję, że będę zadowolony. Jeśli macie jakąś opinię o tym kołowrotku, dajcie znać i naprawdę kompozytowe kołowrotki to jest mistrzostwo świata. W zależności od sklepu trzy stówki z hakiem, nawet poniżej trzech stówek, ale średnio trzy stówki. Bardzo porządnie wykonany kołowrotek. Jakość do ceny uważam za mistrzostwo świata.